Cześć, dzisiaj zagramy sobie w grę. Chwilka, zaraz. Okej, już jestem, bo tutaj mi coś wyskoczyło. Zagramy sobie w grę Red 2. Powiedziałem w skrócie, bo nie będę czytał pełnej nazwy. Już wchodzimy w jakiś serwer. Tutaj mój pies się kręci, więc nie zwracajcie na te hałasy uwagi. O, moja ulubiona mapka, jak fajnie. No dobrze, jesteśmy u niebieskich. Ściszę tylko trochę tą grę. No, mniej więcej tak. Już lepiej, dobra. To nasz. O, ktoś we mnie strzelał z shotguna chyba. Wow. To mój. A nie można strzelać przez szybę, szkoda. No dobrze, trzeba być czujnym. O, tutaj na przykład idzie, ale nie mogę go zabić. To mój telefon. Spokojnie. Okej, już jestem. Na chwilę włączyłem cięcie, ponieważ odpisałem koleżance. Uuu, zabili. No trudno. O ja, 1-0. Wstyd mi, że tak lamię w tą grę. Poza odcinkiem zdobyłem <clears throat> jeden level, już mam czwarty. Albo to na odcinku chyba zdobyłem czwarty level, nie pamiętam. Nie, wydawało mi się. No tutaj trochę trudno rozróżnić przeciwnika, jak ma czarne ubranie, jak stoi koło tych opon. No fuck, dajcie mi. Idę na dach. Tutaj jest dach. Tu jest gdzieś przeciwnik. O, jest, tu. Z snajperki. Kurde. Mi coś nie wychodzi dzisiaj te granie. Ale wcześniej było jakoś lepiej, nie wiem. No dobra. Gramy dalej. Zaraz powinno być lepiej.
Gdzie się skacze, jest szybciej. Sorki za lagi, bo czasami mam takie lagi. Uuu, czerwoni wygrali. No dobrze. Okej, już jesteśmy. Na razie wygrywamy dwoma killami. O, idę na dach. Kurde, snajperki nie mam. Oj. Jak zginę, wybiorę snajperzystę. Snajperzystę wybiorę. Tutaj widziałem, że przeciwnik idzie. Wow. Nie wiem, czy tutaj przykampić na te drzwi, bo tutaj dużo osób wychodzi na dach właśnie. Ło, się wystraszyłem, a to był mój. Wow, ten jak koksi tam wszystkich wybił. Czy jednego. Tutaj trzeba uważać, bo dużo osób tutaj chowa się za rzeczami. A, zapomniałem, tu jest ich resp, jak fajnie. Ten jak tam koksi wybija wszystkich. Wygramy to, mam nadzieję. Tutaj wyjdzie? Albo tu. Co się... Z noża mnie zabił od tyłu. O nie, no to było za mocne. Ech, no dobra. Nóż ma na hita. Co się stało? Zmiana mapki albo... Nie wiem, zaraz się przekonamy. Nóż ma na hita. Jest na... Ty... O nie, zrobię cięcie, aż będzie wolne miejsce. Okej, już jesteśmy. Mi chodziło o to, że ta mapka jest bardzo fajna, bo tu jest właśnie na przejęcie flagi. I ja tą mapkę bardzo lubię. Ona jest rzadka, dlatego tak chciałem ją. To jest na przejęcie flagi. Nie. Tak, to powinno być na przejęcie flagi. Na tej mapce zawsze jest na przejmowanie flagi. Ale jednak flagi nie ma. Więc to nie jest na przejmowanie flagi. Oj. Dobra, pogramy trochę. To jest zawsze taka rozruba. Koszmar. Pogramy trochę na takiej kamerce.
A to nie nasz. Oj. Oj. Jak fajnie zabiliśmy. Wow. Jezus. Jak wiecie, czemu mi się te opcje włączają cały czas? Weź się powiedzcie. To jest takie denerwujące. <laughs> Co to? Ten tu. Wystraszył mnie. No. Snajperka. Chyba snajperka jednak. O fuck. Ja się z wami żegnam. Zaraz. Ponieważ już... Oj. Już mi się nie chce za bardzo nagrywać. Oj, za nami wróg chyba. Wrogów widać na mapce. W lewym górnym rogu jest mapka. Te czerwone kropeczki to są wrogowie. Ale nie zawsze widać tych wrogów. No dobrze, ja się gdzieś tutaj schowam. Albo zaraz. Nie. O. Dobrze, ja się z wami żegnam. Cześć!